Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Redukcji na ketozie. W tym filmie pokażę Wam kolejne dwa posiłki, powiem Wam o mojej strategii, którą będę stosował podczas obecnych świąt oraz powiem o tym, jak radzę sobie z kompulsywnym objadaniem się podczas redukcji. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od pierwszego posiłku. Tutaj mamy zupę jarzynową. Tutaj są praktycznie same warzywa, dlatego do tego dania nie mam żadnych warzyw. Tutaj mamy pierś z gęsi czy z kaczki, tu mamy mozzarellę i mamy trzy jaja. To ja się biorę za jedzenie i widzimy się w następnym ujęciu. Uff, właśnie skończyłem jeść, się zmęczyłem trochę. Trochę dużo jedzenia było, ale o, czysta miska. I co? I czysty talerz. I na deser jeszcze mam gorzką czekoladę osiemdziesiąt pięć procent. Chciałbym Wam powiedzieć, że po zrobieniu challenge'u sto tysięcy kroków dalej robiłem dwadzieścia tysięcy kroków dziennie. No może nie dwadzieścia, tam osiemnaście, dziewiętnaście tysięcy kroków dziennie średnio. Ale to było zdecydowanie więcej niż robiłem do tej pory. I jakie tego były wyniki? Spójrzmy na moje fitatu. Kiedy ostatnio robiłem filmik na temat redukcji, ważyłem siedemdziesiąt przecinek trzy. To było dwudziestego ósmego listopada. Możecie zobaczyć to tutaj. Mam nadzieję, że będzie widać. I jak widzicie, przez ten czas schudłem dwa kilogramy. Ale widzicie też ten wzrost. O tutaj. Co to, co to za wzrost? Co tu się stało, Rafał? Jak widzicie w tytule, mowa o kompulsywnym objadaniu. Bo miałem taki weekend, gdzie przez jeden wieczór niestety doszło u mnie do napadu kompulsywnego objadania się. Czasem mam takie napady. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na ten temat, to zajrzyjcie do mnie na Instagrama, o tym mówię tam więcej. No ale generalnie raz na jakiś czas zdarzają się takie epizody. I był taki jeden dzień, że no było trochę alkoholu, było trochę słodyczy. No i ta moja masa ciała podskoczyła o dwa kilogramy. Ale szybko to odrobiłem, bo wiadomo, nie wszystko to, co przybyło, to była tkanka tłuszczowa. Sporo z tego to była woda po prostu i glikogen. Dlatego też tam za bardzo się tym nie przejmowałem. No i generalnie przez ten okres trzech tygodni schudłem dwa kilogramy. Moim zdaniem jest to bardzo dobry wynik, zwłaszcza biorąc pod uwagę moją masę ciała. A nic nie zmieniałem w swojej diecie, tylko zwiększyłem ilość kroków. Dlatego ja Wam powtarzam ciągle, że jeżeli chcecie ułatwić Waszą redukcję masy ciała, to zwiększcie ilość kroków, bo to naprawdę działa.
I możecie to robić codziennie, bo to nie obciąża waszego organizmu, układu nerwowego przede wszystkim i mięśni, że możecie to wykonywać, wykonywać codziennie. A trenować niestety codziennie nie możecie. No byście mogli, ale nie z taką intensywnością. I raczej nie moglibyście palić tyle kalorii, co pali dwadzieścia tysięcy kroków. A wracając do kompulsywnego objadania. Pamiętajcie, że gdy będziecie mieli gorszy dzień, to nie oznacza, że nagle wasza dieta się skończyła i możecie dalej trwać w tym. Po prostu wracacie do starego planu i nie przejmujecie się tym małym potknięciem. Tak samo ja się nie przejąłem i dalej redukowałem masę ciała. Jesteśmy dzień przed świętami, więc postaram się tą swoją masę ciała utrzymać. Bo wiadomo, będzie trochę więcej jedzenia, będzie trochę więcej węglowodanów, wpadnie trochę ciasta, cukierków i tak dalej. Ale postaram się swoją masę utrzymać, a nawet jak mi się nie uda tego zrobić i przytyję te pół kilo, czy nawet trochę więcej, to nie będę się tym przejmował, bo przez cały rok dbam o swoją dietę i wiem, że małe potknięcia nie mają znaczenia, jeżeli patrzymy z perspektywy całego roku. Dlatego pamiętajcie o tym, jak zdarzy wam się jakieś potknięcie. No to co? Widzimy się w drugim posiłku. No i witam was w drugim posiłku. Co my tu mamy? To nazywa się stir fry. Wrzuciłem warzywa na początku na gorącą patelnię, gdzie był rozgrzany tłuszcz. Usmażyłem je do chrupkości. Na koniec wrzuciłem kurczaka. Można wrzucić zamiast kurczaka wołowinę, wieprzowinę, jakie mięso lubicie. Tylko pamiętajcie o tym, żeby pokroić mięso na małe kawałki, żeby to szybko usmażyć. Jeszcze zanim przejdę do zjedzenia tego posiłku, powiem wam o mojej strategii na obecne święta. Tak jak wam wcześniej mówiłem, nie chcę w te święta przytyć, chcę utrzymać swoją masę ciała, bo fajnie ta redukcja idzie. I myślę, że pojadę na utrzymaniu przez tydzień około i potem znowu wrócę do redukcji. Tydzień na utrzymaniu to jest tak zwany diet break. To ma swoje korzyści psychologiczne oraz metaboliczne. Przede wszystkim zmniejszy mi poziom kortyzolu, który mi wzrósł ostatnio. Przez ostatni tydzień mój sen był naprawdę zły, był beznadziejny. Budziłem się o szóstej rano, nie mogłem dalej zasnąć. To wynikało właśnie z bycia w deficycie kalorycznym. No już jestem na ostatnich etapach tej redukcji, dlatego ten kortyzol mimo wszystko będzie i trzeba będzie sobie jakoś z nim radzić. No ale cóż zrobić? Dlatego tydzień refeedu, który profesjonalnie nazywa się diet break, uwrażliwi mnie trochę na leptynę, zmniejszy ten poziom kortyzolu, może zejdzie trochę wody ze mnie. Po tygodniu albo po dwóch tygodniach dam wam znać, jak mi idzie.
Zobaczymy, jak to będzie. Pamiętajcie, że święta są raz w roku. Czy wychodzicie z ketozy, czy nie, to zależy od Was. Nie stresujcie za bardzo się tym, że nie udało Wam się zostać w ketozie. Jak zjecie jakieś węglowodany, to również się tym nie stresujcie, bo no, węglowodany nie są złe, tak? Tylko trzeba podejść do tego z głową i z umiarem. A ja Wam życzę wesołych świąt, odpoczywajcie, relaksujcie się, bo taki okres w życiu też jest potrzebny. Nie możemy ciągle zapieprzać, bo zajedziemy się, a nadmierna ilość stresu nie jest dobra w kontekście naszego zdrowia. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, klikajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.